Idzie fala. Hej, kochany człowieku, witajcie, Wujas Porada na kanale Wujka Porady. Ja znowu w pionie. <laughs> Powiem wam, i teraz moje ulubione powiedzenie, powiem wam szczerze, a nie, w dupie szczerze, nakłamię wam. <laughs> Nakłamię wam, że właśnie przed chwilą przepłynęła ta łódka. No tak sobie pomyślałem, że hmm, bo często ludzie piszą, hej wujas, czy ty wiesz, że jeśli będziesz tak mówił, to będziesz... O, jakiś pies przyszedł pływać z elegancką panią. Pozdrawiam. Także mały przerywnik, bo sobie porozmawiałem z panią, się dowiedziałem, jaka to jest rasa i w ogóle. No dobra, ale wracając właśnie na temat, że hej wujek, jeśli coś stawiasz, to czy ty nie boisz się odpowiedzialności, że ktoś zachleje, albo że ktoś cię ogląda, ty przeklinasz, no trochę odpowiedzialności. No i ja często odpowiadam w ten sposób, że e, nie do końca tak jest. No i dzisiaj wytłumaczę to na, na, na sposobie tej fali. Czy oczywiście, czy moje filmiki jakoś wpływają? Ja myślę, że wszystko wpływa na nas. No teraz y, powiem, że wpływa, a za chwilę powiem, że nie wpływa, więc to będzie e, przedziwne. Dobra, no to zaczynamy. Ok, siedzę sobie tutaj nad, nad tą rzeczką, mam nogi w tym. No i teraz płynie łódka i będzie, e, będzie p-, za chwilę fala. No i kwestia jest tego typu, że okej, przed chwilą tej fali nie było. Jakby łódka nie płynęła, to by fali nie było. To jest prawda? Tak, to jest prawda i to jest fakt. No ale na, następna rzecz jest taka, że te fale, czyli to, co się dzieje w życiu, no to jestem ja odbiorcą. I teraz kwestia jest tego typu, że albo ja będę się denerwował, ej, panie, co pan tak szybko pływasz, zamoczysz mi pan cholera, co? I tak nie, sprzęt, na przykład jakbym nagrywał film, bo też kiedyś nagrywałem i mi łódka przepłynęła i mi wpadła komórka do, a, do, do wody. Kwestia jest właśnie tego typu, że oczywiście to, co się wydarza w moim życiu i to, co ja mówię, może mieć jakiś wpływ na innych ludzi. A teraz jest pytanie, jaki będzie miał wpływ? Czy ja odpowiadam za ten wpływ?
Hmm. Czy ta motorówka odpowiada za ten wpływ? Moim zdaniem nie, bo to ja odbieram te fale, ja będę sobie z tymi falami robił to, co będę chciał. Ja akurat wybieram, że to jest fajna przygoda, że mogę sobie nagrać film. Zobaczcie, przepłynięcie tej łódki spowodowało, że chciało mi się nagrać film na YouTube, a w ogóle takie nie miałem planu. Kurwa, to jest zajebiste, kurwa, koleś w ogóle nawet nie wie o tym, że hej, jakiś kurwa wujek porada jest, może prawdopodobnie nigdy nie wie, nie dowie się o moim istnieniu i że jego przepłynięcie tą łódką, bo on wykonywał jakąś pracę, spowodowało, spowodowało, że ja nagrałem film na YouTube. Czy jego przepłynięcie spowodowało? Można powiedzieć tak i nie, bo to jest łączone. Tak naprawdę moim zdaniem nie do końca. Dlaczego? Dlatego, że to, to co mam w głowie i to moje potrzeby, jakie ja mam, spowodowały, że ja teraz do was gadam. Nie wiem, czy to jest dla was w ogóle zrozumiałe, ale w sumie to <laughs> wysyłam do was fale i wy z tymi falami zróbcie, co będziecie chcieli. Albo się ktoś na mnie wkurwi, że hej, wuja, spieprzysz głupoty, że jesteś porypany i przez ciebie ktoś, nie wiem, zachleje, albo, nie wiem, za dużo przeklinasz i młodzież się nauczy przeklinać, albo coś tam. Albo ktoś inny powie, ja pierdolę, kurde, ten koleś fajnie gada, kurde. E, bo to my jesteśmy odbiorcami fal. Fal energii i to my coś z tą energią potem robimy. Na początku jak jesteśmy mali, bo cały proces jak gdyby uczenia się odbioru, nazywanie tych fal zaczyna się w dzieciństwie, no bo nauczymy się języka, uczymy się <clears throat> nazywać różnego rodzaju rzeczy i nauczymy się odbierać fale. Fale nie są problemem. Problemem jest postrzeganie przez nas tych fal. Może kiedyś zacznę kręcić dłuższe filmiki. A teraz wysyłam do was falę. <laughs> Za mała, za mała!